Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, pa, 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 pa. Raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinGuiN kropka P L z tej strony, kłaniam się nisko, sobie kapisko. Ja. Dzisiaj mamy sobotę, od tygodnia żadnego filmiku i nie widzieliście i tak dalej, przynajmniej podczas tygodnia żadnego filmiku nie widzieliście, a więc najwyższy czas, żeby wgrać następny odcinek z spowiedzi. Dokładnie tak to wygląda i dlatego, że spowiedzi, dlatego, że weekend i dlatego, że po prostu mam ochotę, dlatego jak zawsze widzicie w tle grę Black Ops dwa. Tak, na mapie Hijacked I bronią A K, co ja pierdolę, A N dziewięćdziesiąt cztery, czyli kałachem, takim troszkę nowszym, że tak nazwę i tak dalej, bo prawdziwy kałach to A K czterdzieści siedem, ale też mniejsza z tym, w ogóle tutaj to nie ma nic do tego tematu. Dlatego przejdźmy od razu do komentarzy i tak dalej, bo jakie tutaj będę używał point streaki lub jakie używam, jakie będę miał punktacje i tak dalej, to wszystko widzicie, po chuj mam za każdym jednym razem to kurwa mówić do chuja pana jego mać. Eee, a tak jak powiedziałem, że w spowiedzi będę czytał jako pierwsze komentarze te, które dostały jakieś paluchy, a że tylko i wyłącznie jeden, jedyny temat te paluchy, to raczej zdanie, pytanie, te paluchy dostało, dlatego tylko i wyłącznie jeden komentarz w tej całej spowiedzi znajdzie się. Tak to wygląda. E, a więc bardzo krótka spowiedź. Kabanos Games, Pingwin, jesteś tak zajebisty, że gdyby chciało się zrobić film pod tytułem Pingwin, najlepsze momenty, to trzeba by było wrzucić wszystkie jego filmy. Dziękuję. Um, nie wiem, może kiedyś coś takiego będzie szło zrobić, takie Penguin best of. E, nie mam pojęcia, wcale taki głupi pomysł i tak dalej, żeby takie coś kiedyś zrobić, ale to dopiero, dopiero za lata. Może kiedyś coś tego, może jakiś special coś tego, zobaczymy, nie wiadomo jak to jest, kurwa, zobaczymy, nie wiadomo jak to będzie. Nia. Jak widać mi troszkę odpierdala, wypiłem właśnie tutaj całą puszkę na szybko, tak energy drinka i tak dalej i popierdala we mnie benzyna, kurwa, jakbym nie wiadomo co miał, kurwa, w krwi. Juhu! Dokładnie. Pingwin, skąd masz taką koronę w tytule? Napisał Beast, Toolpack kropka com kropka p l, generator znaków specjalnych, odpisał Kabanos Games. E, skąd ja mam? Powiem ci szczerze, skąd ja mam. Ja po prostu gdzieś jakiś film oglądałem, gdzie taka korona była, spodobała mi się i ją podpierdoliłem.
Zrobiłem kontrol C, kontrol V i moja korona. E, postanowiłem sobie to, że tę koronę teraz wstawiać w spowiedziach, bo jednak to jest ta rzecz, która u mnie na kanale jest najchętniej oglądana. E, przynajmniej wcześniej była, jeżeli one jeszcze takie długie były te spowiedzi. Teraz troszkę to się wszystko bardzo mocno nawet uspokoiło mnie na kanale. E, ale też mniejsza z tym, no niestety innego wyboru nie mam i tak musi być jak jest. Nie podoba się to, nara! A się podoba to, hello! <laughs> E, dokładnie. I po prostu ta korona mi się spodobała, że i po pierwsze, jeżeli teraz wchodzę w moje filmiki, w menadżer filmików i tak dalej, to od razu widzę, gdzie jest ostatnia spowiedź. Po prostu szukam ostatniej korony. Tak to wygląda. Dokładnie. Co tutaj jeszcze mamy za komentarze, proszę państwa? Mamy tu komentarze. Multi-Dick Prick. Będziesz kupował B F trzy lub B O dwa na kompa, czy zostajesz tylko przy konsoli? E, na sto procent. Ani Battlefielda, ani e, Call of Duty nie będę kupował na kompa. E, takim samobójcą jeszcze nie jestem. E, na tyle jeszcze mnie prąd nie pokopał. E, nic przeciwko tym, co na kompie grają i tak dalej. Jednak e, na dzień dzisiejszy już na konsolach haków jest od zajebania. Możliwości jest tysiąc pięćset, sto, siedemset, jak w chuja lecieć. E, naprawdę tego strasznie, strasznie dużo, łatwo dostępne, łatwo do zrobienia i tak dalej. E, i już mi to jeździ po jajach. Em, a to, co się dzieje na kompie, e, to po prostu zostawić bez komentarza by trzeba było. E, I jest tu zbyt dużo możliwości jednak na komputerze, żeby ingerować e, bez żadnych programów, bez niczego w swoje połączenie, w jakość swojego połączenia, w przesył swoich, że tak powiem, danych, jak strzelamy, jak to i tamto, że jest to jednak, że tak powiem, po prostu gra przypadku bardziej według mnie niż umiejętności. Chyba że od czasu do czasu mamy szczęście trafić na lobby, gdzie naprawdę nikogo nie ma, który jakieś tam wałki robi, ale nie, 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 nie mam na sto procent zamiaru grać na kompie w tego typu gry. Dlatego kupiłem sobie kiedyś tą pierwszą moją konsolę i dlatego też w takie gry na tych konsolach grywam. Uff, tak to wygląda. Pingwin! A, Gaming Matix. Pingwin, czy będziesz kupował Battlefield cztery? Oczywiście! Gry, które będę na sto procent kupował, to będzie właśnie Call of Duty Ghost, Battlefield cztery, Watch Dogs, um, Destiny i Killzone. To będą gry, które na sto procent będę miał. Nie mówię, że od razu razem z konsolą je kupię, może kupię w następnym miesiącu, e, czyli miesiąc po konsoli, e, ale razem z konsolą na sto procent będę kupował e, to, co będzie jak najszybciej, czyli Watch Dogs, e, potem Call of Duty Ghost i potem Battlefield cztery. Da. Co jeszcze mamy? Bo czasu mam wystarczająco. Nie dawajcie paluchów, więc macie pecha. Ja się tutaj prosić nie będę. Um, tutaj widziałem, że Beast dużo pytań zadał i za samą wolę zadania tylu pytań, dlatego też to wezmę teraz, że tak powiem, do tego filmiku i na te pytania odpowiem. X Beast P L. Dobra, teraz ja mam pytanie, bo dawno nie zadawałem. Pingwin, czy będziesz wgrywał lub wgrywał więcej gameplay z innych gier, na przykład Bioshock? Bioshock na pewno nie. E, Bioshock bardzo dobrze zrobiona gra, bardzo ciekawa gra, jednak dalej, e, tak dalej, jednak całkowicie nie w moim stylu. E, nie, znaczy nie wiem, no po prostu fajna gra niby, ale E, nie dla mnie, nie, nie podchodzi mi to aż tak jak trzeba e, i dlatego nie mam zamiaru w to grać. Czy będę wgrywał jakieś inne gameplaye i, e, i tak dalej? E, na pewno, ale dopiero przy nowej konsoli. Jak już mówiłem, e, przy nowej konsoli nie mam zamiaru robić tego samego błędu, który robiłem przy tej, e, że kupiłem konsolę z tym, co musiało być, żeby w ogóle na niej grać, że tak powiem, kupiłem sobie Call of Duty e, i na tym ta historia się zakończyła, że tak powiem. E, tego teraz tutaj nie chcę robić, wiadomo, nowa generacja będzie kilka lat dłużej, e, to nie będzie trwało pół roku, zanim wyjdzie następna konsola. E, dlatego mam zamiar od samego początku już trochę więcej tych gier kupywać, że przykładowo tak jak czasami, e, tak jak teraz to jest, jak mam po prostu już, tak powiem, dość grania w Call of Duty i tak dalej, nie chce mi się tak akurat e, koda odpalać, chciałbym zagrać w co innego, to nic innego nie mam, a tak jakieś tam gierki będę miał, będę mógł sobie włączyć i e, będą to oczywiście jakieś nowe tytuły, więc automatycznie też będę mógł je wgrać na kanał, bo może was akurat będą interesować. Uff, dokładnie tak to wygląda. Drugie pytanie, czy się kiedyś ponownie weźmiesz za granie w League Play w Black Ops dwa? Oczywiście przed wyjściem Call of Duty Ghost. E, szczerze mówiąc, e, nie wiem, e, bardzo uwielbiam te mecze ligowe, jednak e, naprawdę e, trzeba mieć minimum tą trójkę, żeby grać. Grając samemu lub w dwójkę jest mi za dużo randomowości w tym. E, często gęsto jednak ci ludzie wychodzą, często gęsto ma się jakiś debili w drużynie, często gęsto też co prawda się wygrywa. E, tak to nie jest, ale em, to zależy od szczęścia, zależy od szczęścia, czy kogoś wyjebie, czy może ktoś sam wyjdzie, bo mu się coś nie podoba. E, I wtedy od razu automatycznie ten mecz się przegrywa, automatycznie ma się negatywne K D i tak dalej, i takie pierdoły. E, nie mam zamiaru psuć sobie więcej statystyk i wszystkiego i e, przede wszystkim mojego humoru, e, grając w ligowe mecze i tak dalej, e, niepełnym składem, że tak powiem. Miałbym pełny skład, który też wiem, że będę grał dłuższy czas, że powiedzmy jeden, drugi, trzeci, czwarty dzień, piąty tydzień e, i ciągle z tym samym składem, robiłoby to jakiś sens, a tak po prostu mi się nie chce. Ja samemu teraz za dużo czasu nie mam, żeby grać i tak dalej, dlatego sam gram zbyt randomowo, że tak powiem, żeby też jakiś skład w ogóle próbować zrobić i tak dalej, bo wtedy znowu ja bym się do składu nie przyczyniał, więc nie robi to za bardzo dla mnie teraz sensu. Wolę sobie pograć w dominacji i powkurwiać ludzi. Nia. Czy jest jakaś inna gierka F P S na Xboxie, co byś chciał pograć, a nie masz? Quake czy Arena? Chociaż wątpię, żeby Quake na konsoli tak wymiatał, jak robiło to kiedyś na kompie. Nia. Dokładnie, a tak to nie, ja jestem typowym dzieckiem Call of Duty, zawsze lubiłem Call of Duty, będę lubił Call of Duty i tak dalej, e, bo dla mnie co do gier multiplayer F P S i tak dalej, jest to najlepsza gra. E, wiadomo, tutaj znowu fanboye B F trzy i fanboye Call of Duty znowu by mogli dużo gadać. E, ja lubię Battlefielda, lubię Call of Duty, jednak bardziej jestem za tym Call of Duty, chociaż jest zjebane, nie będę ukrywał, Call of Duty jest zjebane, ale i tak uwielbiam tą grę, koniec, kropka. Cztery, czwarte, skoro podnosisz takie wielkie ciężary w pracy, to jak myślisz, ile kilo dziennie podnosisz? Eee, pff, dobre pytanie. Powiedzmy, że taka jedna część, powiedzmy teraz ma średnio, nie wiem, dziesięć kilo teraz powiem, e, te z mniejszych części, że tak powiem. E, dziesięć kilo, powiedzmy, że muszę zrobić z tego e, sześćset sztuk, to sobie po-, sześć ton.
E, wiadomo, nie jest to sześć ton podnieść, tak, bo to żaden człowiek sześć ton nie podniesie, chyba że Pudzian, e, ale w ciągu tych wszystkich godzin e, to tam powiedzmy taki ciężar, że tak powiem, z miejsca A na miejsce B przeniosę. E, ale przez to, że to przez tam powiedzmy osiem godzin jest wcale tego aż tak nie czuć. To był tylko taki głupi przykład, bo różne ciężary są, różne ilości i tak dalej. Nie mogę tego tak policzyć, bo dziennie wygląda to troszkę inaczej. Uuu, czy kiedyś nam pokażesz swój setup? Na sto procent, jeżeli to, ale troszkę, że tak powiem, go dokończę. Mój kącik tutaj dalej nie jest całkowicie gotowy i tak dalej. E, kilka rzeczy jeszcze musi się zmienić, jeszcze to jest mikrofon w planie i różne tysiące różnych rzeczy, e, nowa konsola i tak dalej. E, dopiero jak wszystko będzie gotowe, jak będą e, plakaty wisieć, wszystko i tak dalej będzie oświetlone, tak jak to też ma być oświetlone i tak dalej, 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 jeszcze tysiące różnych planów, to wtedy takie coś na pewno zrobię. Na razie to za gówniano wygląda zbyt, że tak powiem, spartanicznie, e, żeby to wgrawa- wgrywać na YouTube'a. I szóste. Los Pancakes! <laughs> A co my tu mamy? Eee, to jest właśnie to, jak nie dajecie paluchów, nie mam pojęcia co komentować, co nagrywać i to jest ten problem. Kacper Narecki, tylko ja mam taką chujową jakość. Co do jakości musicie zawsze pamiętać, że YouTube bardzo długo potrzebuje czasami przy większych plikach, ponieważ moje pliki mają zawsze po kilka giga, które wgrywam i YouTube bardzo długo potrzebuje, aby je też przerobić, że tak powiem, na swój format, bo wiadomo, że YouTube automatycznie e, wyrównuje filmiki do dwudziestu dziewięciu przecinek dziewięć siedem F P S-ów, Um, czyli frames per second, czyli z, że tak powiem, klatek na sekundę, czyli wiadomo, o co mi chodzicie i tak dalej. Do tego e, na swój własny bitrate i na wszystkie tam inne pierdoły. Um, dlatego to czasami trwa, przez co, ponieważ moje ustawienia, którymi ja renderuję, e, są o wiele wyższe niż standard YouTube'a, że tak powiem, i dlatego o wiele dłużej potrzebują. Gdybym od razu renderował w tych samych ustawieniach, jakie YouTube ma w standardzie, e, to szłoby to troszkę szybciej z tą renderacją, dlatego, e, że tak powiem, że tak nie robię, musicie też czasami trochę dłużej poczekać, aby opcje typu siedemset dwadzieścia p lub tysiąc osiemdziesiąt p, że tak powiem, były dostępne. Tutaj gameplay dobiegł końca, jak widzieliście, jakiś tam ziom miał snajperką killa, ja miałem kawałek przed nim, szkoda, że niestety nie był mój, że tak powiem, tym ostatnim killem. Wynik, jak widzicie, pięćdziesiąt cztery do trzynastu, więc może być. Jutro pokażę wam następny gameplay, bo jutro będę mówił coś o Call of Duty Ghost, bo jak wiemy, wszystko już na tej, o tej grze widzieliśmy, przynajmniej co do multi-fucking playera. Uuu, gameplay dawno się skończył, mniejsza z tym, a więc przechodzę szybko do suchara wieczoru, a więc jeden żółwik wchodzi na górkę i śpiewa: za rok, może dwa. Drugi e, żółwik w tym samym czasie schodzi z górki i śpiewa: czterdzieści lat minęło jak jeden dzień. Eee, talencik, he? <laughs> Dobra, też mniejsza z tym. Ja jak zawsze dziękuję za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że, że tak czy inaczej wam się to podobało i tak dalej. I jak zawsze zresztą zapraszam do następnego razu, który będzie na pewno już jutro. Narko!